Chyba trochę zabrakło prawdziwej bestii na parkiecie, ale Argentyńczycy czy w ogóle czymś was zaskoczyli?
Zaskoczyli, może nie tyle co zaskoczyli, ale ten ich styl gry, jaki narzucili od samego początku meczu, pokazał, że ta drużyna <laughs> jest bardzo mocna i ona dzisiaj wyszła na boisko po to, aby ten mecz wygrać i nie oglądając się na przeciwnika, my troszeczkę rozkojarzeni, gubiąc się na pick and rolla, gubiąc się przy prostych przeprowadzaniu piłek, gubiąc się w konstruowaniu naszego ataku. Argentyna wybierała nam piłki z kozła, przechwytywali piłki, po prostu biegali sobie na ich kosz i rzucali łatwe punkty, także no po prostu ta drużyna była dzisiaj lepsza, dużo lepsza, to było widać i my musimy na pewno przeanalizować ten mecz, zobaczyć, jak oni grali, po prostu podpatrzeć od Argentyńczyków, którzy dzisiaj grali naprawdę dobre zawody i spróbować zregenerować się jak najszybciej i wyjść na mecz za 2 dni w jak najlepszym nastawieniu, ale też z nastawieniem takim walki.